Witam, z tej strony Komard z benq delta esports kropka com. Przed turniejem gamegune, który był rozgrywany w Bilbao, zorganizowaliśmy dla Was konkurs, który polegał na poprawnym wytypowaniu miejsca, które zajmą reprezentanci Delty. Jak już wszyscy wiemy, nasi gracze zajęli czwarte miejsce, gdzie poprawne odpowiedzi wytypowało około dziesięć osób. Natomiast parę osób niestety nie, nie przystosowało się do naszych instrukcji, gdzie trzeba było polubić zdjęcie oraz je udostępnić. Natomiast te parę osób niestety nie polubiło tego zdjęcia, co automatycznie usunęło ich z udziału w losowaniu. Do wygrania jest kod do gry od E A Polska, gadżety, zestaw gadżetów od benq oraz serwer tysiąc F P S od Dedykinet. Tutaj między tymi osobami rozlosujemy właśnie te nagrody. Przechodzimy do losowania. I osobą, która zgarnia klucz do gry od E A Polska jest Michał Sokolnicki. Teraz będziemy losować zestaw gadżetów od benq. Zestaw gadżetów od benq trafia do Dawid Chlebik. Gratulujemy. I ostatnia nagroda to jest serwer tysiąc F P S od Dedykinet i trafia do serwer tysiąc F P S od Dedykinet trafia do Ernesta Konopki. Wszystkim zwycięzcom gratulujemy. Zapraszamy do następnych naszych konkursów oraz do polubienia naszej strony na Facebooku. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.